Witam wszystkich bardzo serdeczno w siódmym dzyliku z kaszëbsczim na T. Dziś dowiemy się kąsku jizbach w checie. To je kuchnia. W kuchni warzy się jedzenie. To je pańska izba. Do pańskiej izby przechodzi się w gòscba. To je izby do spania. To je komora albo kuchniowa szafa. Tam wiedno może wyszukać coś dobrego do jestku. To je dom. W domie wiedno stoją buty albo inne bucy. To je pòdwózark. W pòdwózarku mój starko stawia swój auto. To je kąpnica. Kąpnica to taki plac, w jakim wiedno je lepno. To je sklep. A sklep po kaszëbsku to nie je to istne co sklep po polsku. To je gòstnica. Do gòstnicy też może przyjść w głęzba. To je górka. Na górce są rozmaite zachy. Do uciecygłe w podstępnym dzyliku z kaszëbsczim na T.